ósmego marca to dla pań szczególny dzień. Obowiązkowo każda przedstawicielka płci pięknej musi w tym dniu otrzymać choć jednego kwiatka. I o to postarać muszą się panowie, ale czym byłyby prezenty bez życzeń? A czego życzą paniom legniczanie? Postanowiliśmy to sprawdzić.
<laughs> Cóż można życzyć? Dużo zdrowia tylko.
Coś jeszcze może?
Nie, raczej nie.
Czyli zdrowie najważniejsze?
Tak jest.
Inni oprócz zdrowia życzą spełnienia marzeń i szczęścia.
Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, spełnienia marzeń, no i szczęścia.
Wszystkiego najlepszego, przede wszystkim zdróweczka.
Inni kierowali w stronę pań życzenia mające charakter polityczny.
Życzyłbym zmiany rządu.
W życzeniach legniczan nie zabrakło treści poświęconej mężczyznom.
Pociechy z mężczyzn, no chyba to jest najważniejsze.
Na pewno dużo zdrowia, uśmiechu na twarzy, serca <laughs> dla mężczyzn.
Do życzeń dołączyli się również nieco młodsi legniczanie.
Przede wszystkim szczęścia, żeby zawsze się uśmiechały, żeby e, zawsze każdy pan mógł na nie spojrzeć i się uśmiechnąć tak w serduszku.
Życzę wszystkim paniom szczęścia, radości i oczywiście miłości dla każdej z nich.
Żeby było im miło. No i żeby żyły sobie spokojnie, wychowały gromadkę dzieci każda, no i żeby była zadowolona ze swojej pracy i ze swojego stanu majątkowego.
Żyły jak najdłużej!
A zatem, drogie panie, żyjcie jak najdłużej i bądźcie szczęśliwe nie tylko ósmego marca, ale każdego dnia.